Strony. Dla czcigodnych wiernych informacja, jednocześnie też informacja. Wczoraj miałem jakąś tam sprawę do załatwienia w pobliżu Lichenia, więc jakoś trudno tam być w okolicy i nie pojechać. Z szanownym panem się udałem, byłem, byliśmy w Licheniu w popołudniowych godzinach. Jechałem z celem, żeby odbyć drogę krzyżową tam na tą Kalwarię do kościoła, wiadomo, że tam nie, nie zachodzimy. I Bogu dzięki, no, odbyliśmy. Drog, odbyłem, odbyliśmy, ja prywatnie odprawiałem drogę krzyżową i tak sobie sięgałem w przeszłość. Ile to jest lat? No, żył świętej pamięci Jerzy Zygarłowski, jakieś padło hasło o Licheniu i wiem, że mnie zabierał. Świętej pamięci Jerzy zabrał państwa, pana Eugeniusza, panią Hannę, nie wiem kto tam jeszcze, czy ktoś jeszcze był. Zaledwie parę lat. Cztery, pięć lat, no więcej, bo tato jest pięć lat, tak, jak nie żyje teraz, no to sześć, siedem lat będzie. Także też patrzeć, łaski Bożej nie przyjmujemy na darmo. Być może dzisiaj, jakby do tych samych osób zadzwonić, to nawet jak się zgodzili, to już tam nie potuptają do góry na tą Kalwarię. Bo czas minął, bo zdrowie, siły, wiek. Łaski Bożej nie przyjmujmy na próżno. No a jednocześnie radość, że wtedy właśnie jak byłem, to udało się z tym raz, że o tym osobom coś więcej opowiedzieć, o tych warsztatach, pójść do miejsca. Wczoraj też poszliśmy, gdzie się, gdzie odprawiałem pierwszą mszę yy, świętą w rycie rzymskim. Dziękowałem tam przed kaplicą, klę, klękam wtedy za tych wszystkich ludzi, kapłanów, dzięki którym dane mi było zbliżyć się do mszy świętej w rycie rzymskim. No a potem poszli, podeszliśmy pod bazylikę, tą nową tam licheńską. Drzwi były pootwierane, bo to już teraz się ociepliło, więc dobry proboszcz otwiera drzwi, żeby się kościół przewietrzył. Tośmy się tam modlili, zaśpiewali z dwie czy trzy pieśni, Bogu Rodzice, nie rzucim ziemi, nie rzucim świątyń Twych, Chryste, także też przed obrazem Matki Bożej Licheńskiej, bolesnej, modliłem się, modliliśmy za, za czcigodnych wiernych, którzy tutaj przychodzicie w tych wszystkich sprawach swymi, swymi przychodzicie. Wczoraj ktoś tam dawał znać, że pracę stracił, prosił o modlitwę, także też z tą intencją tam modliłem się, modliliśmy się.
Także z mojej strony zachęta. Jak jest gdzieś okazja się udać, to, to się udać. Bóg zapłać czcigodnym wiernym. Jeszcze wracam do, do soboty za, za udział w pielgrzymowaniu przez opiekę nad mamą, za takie no, wielkoduszne czyny, że się użycza samochód, a, a samochód y, przychodzi umyty i, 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 i zatankowany, że mogliśmy do, do, do Gietrzwałdu za to jechać, takie wielkoduszne znaki. Od razu to wypowiadam teraz tutaj, żebyś jak to robiłeś dla księdza, żebyś już swoją nagrodę odebrał. Żeby nie robić, że się takie rzeczy robi dla księdza i dla ludzi. Tylko z wyższej i, i motywacji wtedy jest, że to ja powiem, to nagroda już jest ziemska, ale niebieska cię nie minie. Natomiast jakby ktoś robił, robił dla ludzkich względów, to ode mnie już to masz po sprawiedliwości, co, co jest, a, a, a Pan Bóg ci daj Boże wynagrodzi. No i to samo dziękuję, że wczoraj dałem znać, bo to jest już za późno, bo to przez cały marzec powinien być, nie tylko jak wczoraj prosiłem przy nowennie i później oktawium, cały marzec figura piękna świętego Józefa, gdzieś tam kiedyś kupiona przez kogoś czcigodnych wiernych, gdzie w domu jest, a ktoś yy, czcigodna pani tu przyniosła i, i w kaplicy jest, więc, więc może wszystkim nam radować serca i wznosić serca, żebyśmy za wstawieniem świętego Józefa modlili się o sprawy Kościoła, naszej biednej duszy, zwłaszcza w sytuacjach tych, gdzie święty Józef przez wieki dawał znać, że jest patronem i wstawiennikiem niezawodnym w sprawach tych codziennych, doczesnych i w sprawie najważniejszej naszej dobrej śmierci. No i w sprawie opieki nad Kościołem, by katolickiego papieża Kościół katolicki miał jako widzialną głowę, następcę, następcę. Będziecie słuchać księdza arcybiskupa Jana Pawła Lęgi, tam zwróćcie uwagę, to dzieci, ja pamiętam, jak miałem w czwartej, piątej klasie katechizm, katechezę, to się tam musiałem tych pojęć nauczyć, a ksiądz arcybiskup tam je tak traktuje, tak, tak. Każdy następny papież jest następcą świętego Piotra, a zastępcą Pana Jezusa. Nie można być zastępcą Pana Jezusa na ziemi. Pan Jezus nie ma na ziemi zastępców. Papież nie jest zastępcą Pana Jezusa, jest następcą.
Papież jest każdy następny następcą świętego Piotra, zastępcą Pana Jezusa. Zastępcą Pana Jezusa. Zastępca Pana Jezusa, następca świętego Piotra. Jeden pontyfikat tylko świętego Piotra, nadany bezpośrednio z wyboru z, przez Pana Jezusa, natomiast wszyscy inni papieże wybrani już przez Kościół. Przez Kościół.